Drużyna SPR-u Tarnów wygrała w Bochni finałowy turniej Pucharu Polski na szczeblu naszego regionu. Tarnowianie wygrali z MOSiR-em Bochnia i MTS-em Chrzanów. Dzięki wygranej szczypiorniście SPR-u powalczą teraz w Pucharze Polskim na szczeblu centralnym. Przypomnijmy, że w poprzednim sezonie tarnowianie odpadli dopiero w ćwierćfinale, gdzie na drodze do awansu do czołowej czwórki stanęła jedna z najlepszych drużyn w Polsce i Europie – Orlen Wisła Płock. Tarnowianie wygrali z MOSiR-em Bochnia 22:18 i z MTS-em Chrzanów 19:17.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.